Hej, witajcie w nowym odcinku na tym kanale. I no, więc no, zamknę okno, lel. Na odcinku, oje. I dzisiaj jest nowy motyw na MSP. I dzisiaj jeszcze nie byłem na MSP i postanowiłem, że nagram, bo dawno na tym kanale nic nie było, a jak było, to jakie gówno. I macie dowody, że dzisiaj na MSP nie byłem, bo jeszcze kołem fortuny nawet nie kręciłem. I jak, no. Więc zakręćmy. Stawiam, że wypadnie, no wiem, super. Patrzcie, wkrótce będą wielkanocne zadania, oje! Napiszcie w komentarzu, czy wykonujecie te wielkanocne aka takie same zadania, lel. Więc przejdźmy na przykład teraz. Popatrzcie, pada deszcz, bardzo się postarali, naprawdę. Dobra, mam takie lagi, bo mój komputer jest tak, jeszcze się zawiesi, nie, o! Szkoda, że to tutaj coś jeszcze się ładuje, lol. No. Więc no, ładuj się, ładuj się, ładuj się, doczekaj. Boże, te lagi. Jak to się nie nagra, to po prostu fajnie, dzięki XD. Od razu widzę jakie złe rzeczy. Boże. I te zęby jest. Rain. No wiecie, taki motyw robić takie zdjęcie deszczu nie ma, jak pada deszczu. Nie, po co? I zobaczycie, chłopacy mają tylko 3 strony. Jak to mówię? O, patrzcie, fajny byłby kompleks, ale nie dla widzów przecież. No patrzcie, to jest koniec. No mówię, MSP dla chłopaków z ciuchami się nie stara. W ogóle. Teraz przejdźmy do rzeczy X, nie tak jak kubek, który wszystko ocenia XD, a później w końcu tylko na najlepszy idzie, czyli na animację. Jezu, ale... Boże, ten piesek jest najlepszy z tego wszystkiego, Boże, jak słodziak. No to teraz animacja jest najlepsza XD. Ała, jak się skrobię. Patrz, nawet tanie te animki są. Tylko by byłoby dobrze, by jakaś się załadowała. O Boże, jak ja to chcę mieć! O Jezu, selfie z psem, o Boże.
Jakaś lata. O, ta z parasolem jest nawet okej. To taka bardziej dla dziewczyn jej. A tutaj co? Taka proste. Zastanawiam się nad kupieniem tej lub tej. Kupię to, bo mniej kosztuje i sobie. A więc dziękuję za oglądanie i ten motyw oceniam 7.